Dzień dobry, kruszynki! Dziś będziemy rozmawiać o ptasich gniazdach. Obejrzyjcie prezentację. Zwróćcie uwagę, z czego ptaki budują gniazda, bo później będzie związane z tym zadanie. Życzę miłej pracy. Pa, pa! Bociany budują swoje gniazda na słupach, na kominach, budują je z gałązek, z patyków. Jak wiecie, bociany są dużymi ptakami, więc ich gniazda są też ogromne. Tu mieszczą się, policzcie, tak aż cztery bociany. Jaskółka buduje swoje gniazda z gliny, z błota. Bardzo często buduje je przy oknach, przy dachach. Na pewno nieraz widzieliście takie gniazda. Gniazdo skowronka jest nietypowe, ponieważ znajduje się na ziemi wśród traw. Bardzo ważne jest, żeby nie wypalać łąk, bo można zniszczyć gniazdo skowronka albo innych ptaków. Wilga swoje gniazda buduje wysoko na gałązkach drzew, z dala od pnia. Buduje je z trawy, a wyścielone jest włosami, wełną i piórami. Gniazdo wilgi przypomina wiszący koszyczek. Perkos jest ptakiem wodnym i buduje swoje gniazda na wodzie, na stawach, na jeziorach, na jakichś zbiornikach wodnych. Buduje je z patyków, z trzciny i z trawy. Orzeł swoje gniazda buduje wysoko na drzewach. Jest to ogromne gniazdo. Zbudowane jest z patyków, gałązek, a wyścielone mchem i trawą. Szpaki korzystają z gotowych budek lęgowych. Budki te można spotkać na drzewach w parkach czy lasach. Kukułka nie buduje gniazd. Podrzuca swoje jaja do gniazd innych ptaków, aby one zajęły się wysiadywaniem jej jajek i wychowaniem jej dzieci. Podsumowując, kochani, do budowy gniazd ptaki wykorzystują wełnę, gałązki różne, mech, glinę, Różne patyki, suchą trawę, suche liście też, różne piórka, a nawet pajęczynę, tak.